Tak jest. No dużo tutaj jest ciekawych rzeczy do obejrzenia.
Wow!
Michalak jeszcze ratuje Lockett tę piłkę i Mucius.
A nie uciekać od kosza.
Jest kilka centymetrów wyższy, ale przede wszystkim no dużo większy. Mejeris świetnie widzi boisko i zabronił tę akcję.
No ale świetnie.
I Gibson do Jacksona, jak on tam się zmieścił.
Zmieścił się. Ale zagranie.
Podwojenie grają i jeszcze Jackson, ale jaki blok Borowskiego, wow!
Jeszcze lepszy blok.
Jest za to Laster, który przechwytuje piłkę. No, samego Jacksona tu Borowski zablokował. Laster z faulem. W ostatnim meczu Eric Lockett, dwadzieścia cztery punkty. Tym trzy trójki. Slaughter. On dzisiaj bardzo aktywny.
To są jego akcje.
Akcji w izolacji tak zwanej, czyli piłka do rąki i zrób coś. Teraz Gołębiowski trafia do kosza.
Do Gibsona.
No nie było tutaj jednak okazji, żeby były rzuty wolne.
Bum, bum.
Daniel Gołębiowski.
Bum, bum.
I szesnaście punktów przewagi.
No i tytuł M V P zobowiązuje.
I znowu Jackson przechwytuje piłkę. Gołąb pierwszy w kontrze. Niewiarygodna historia.
No Gołąb ma już ile? dwadzieścia? No to prawie tyle samo co Anwil.
osiemnaście. I to Michał Pluta, ale nie trafił. No i powrót do obrony.
Wow!
Laster blokuje czysto Michalaka. I zbyt dokładnie.
No bo wszyscy na obwodzie, wszyscy chcą rzucać, ktoś musi w strotek, ale idealnie!
Czoska jeszcze oddaje. Wow, ale powtarzamy to od początku, skoro zegar został źle włączony. Teraz inaczej. Gibson do Lastera!
Wrzutka! Ja!
I jeszcze to im wyszło. Nie wiem, czy to planował Urban. dziesięć zbiórek średnio.
Mało czasu.
Pluta, to jest dla niego akcja. Za trzy punkty!
Wow!
Stronę. Piłka pod koszem, teraz bardzo dobra.
Ale...
Ależ obrona Elwara. Ale jeszcze gra Stal Ostrów. Gołębiowski, wow, do końca. Andrzej Pluta senior specjalizuje się właśnie w pracy nad techniką.
Wow!
Mejeris! Presja teraz Elwara. Jak sobie z nią poradzi? Szakota poradził sobie.
And one.
Laster znowu szeroko ustawieni gracze.
Ale trudny rzut wziął.
Stali, ale on zagrał sam.
Wow.
I także Jackson, Szakota do Czoski.
Wow! <laughs> Tu e, drużyna Anwilu będzie polowała na e, piąte przewinienia Łotysza.
Ten No i Pearson odrobił sporo Anwil w tej kwarcie. I jeszcze ukradł tę piłkę Lockett.
I to jest ta energia, o której mówiłem.
I zdobywa punkt teraz.
Jeden przesadził, dużo nonszalancji w grze Ostrowian. I szybka kolejna trójka.
Jeszcze raz Elwar, jeszcze raz. Ten mecz się jeszcze nie skończył. Mimo że prowadzili różnicą trzydziestu jeden punktów. Zawodnicy. Slaughter i świetnie Łazarski to odegrał. Były jego zresztą pierwsze punkty w lidze w tym sezonie. Gibson do Meyerisa i ten... No to jeszcze Slaughter do Łazarskiego i ten zdobędzie zapewne ostatnie punkty w tym spotkaniu. Będzie piętnastopunktowa różnica ostatecznie, ale cóż za zwycięstwo.